Witam wszystkich bardzo serdecznie w naszych spotkaniach z niebłahym pytaniem, po co nam filozofia i co nam dała filozofia. Ostatnio wspomniałem o dyskusji, o wolności dyskusji i o argumentacji, która miała stać się podstawą dochodzenia do wiedzy. I tu nie sposób nie wspomnieć o dokonaniu fundamentalnym, wydaje się, dla współczesnego świata, jaki wniosła filozofia, czy też jeden z filozofów, kilku filozofów na przestrzeni dziejów do naszej dzisiejszej cywilizacyjnej spuścizny i tego, dzięki czemu nasz świat wygląda dzisiaj tak, jak wygląda. Filozofem, który rozpoczął i który uznawany jest za takiego ojca tej dziedziny wiedzy, jest Arystoteles, a chodzi oczywiście o logikę, czyli sposób argumentowania, formułowania, czy też reguły, jakie rządzą poprawną argumentacją. Wspomnijmy tylko, że ta logika formalna zaproponowana przez Arystotelesa wprowadza prawo sprzeczności, prawo wyłączonego środka, zasadę tożsamości, wszystkie reguły, które rządzą relacjami pomiędzy zdaniami. Te reguły, które wprowadza Arystoteles, te zasady logiczne, które zostają przez Arystotelesa sformułowane, uporządkowane też, no nie jest też tak, że Arystoteles je bazowo wymyśla, one istniały już wcześniej, ale nikt nie dostrzegał w nich ogólnego, jednego systemu, czy też pewnych praw czy zagadnień, które można włączyć w jeden system. Oznacza to, że używano pewnego rodzaju struktur, chwytów retorycznych, relacji pomiędzy zdaniami, sposobów argumentowania, które miały naszego współrozmówcę, oponenta, przeciwnika politycznego, czy też publiczność w miastach greckich przekonać do naszej racji. Używano więc całego szeregu różnego rodzaju argumentów, przy czym były to argumenty różne. Niektóre to były argumenty, które dziś nazwalibyśmy poprawnymi logicznie, czyli pewnymi systemami wnioskowania. Jeżeli A to B, a jeżeli B to C, więc jeżeli A to C i tak dalej. Te struktury były używane przez różnego rodzaju polityków, myślicieli wcześniej. Ale jednocześnie z nimi posługiwano się wieloma chwytami retorycznymi, chwytami, które nie do końca spełniały warunki logiczne, albo też zawierały w sobie pewnego rodzaju błędy logiczne, czy też przekłamania, czy też manipulacje, które miały służyć w zasadzie osiągnięciu pewnego celu po prostu politycznego. Mamy więc grecki świat, w którym dyskusja wolna toczona jest za pomocą różnego rodzaju argumentów. Argumentów, które są z punktu widzenia rozumowania, z punktu widzenia logicznego poprawne oraz takich argumentów, które nie są poprawne z punktu widzenia logicznego, nie są rozumowo spójne, no ale działają w jakiś sposób na publiczność czy też na naszego rozmówcę.
I to, co jest wyjątkowego w Arystotelesie, w tym, co czyni Arystoteles, co czyni Arystoteles jako filozof właśnie, jest uporządkowanie tej kwestii. Pokazanie, że pewna struktura argumentów, pewne relacje pomiędzy zdaniami można uporządkować pewną strukturę nauki, jaką będzie logika. Pewien porządek praw, który będzie rządził tymi zdaniami. I teraz nie będzie już miało znaczenia, czy osoba wypowiadająca te zdania jest niezwykle charyzmatycznym mówcą, który jest w stanie po prostu pięknem swojego głosu, siłą swojej osobowości przekonać audytorium, ale rolą tego narzędzia, jakim jest logika, będzie pokazanie, że niezależnie kto mówi, będziemy wiedzieli, czy ma rację, czy nie ma racji. Będziemy widzieli i rozumieli i umieli to rozłożyć na czynniki pierwsze. I ta zasługa Arystotelesa jest niezwykle istotna dla całego późniejszego budowania przez filozofię pewnego rodzaju struktur argumentacyjnych, jak też dzisiejszego w zasadzie podstaw dla takich części nauk jak częściowo z matematyka, w dużej części informatyka, oraz będzie pokazywała, w jaki sposób można rozumieć też język, czy też analizować język pod kątem właśnie uznawania poprawności bądź niepoprawności pewnego rodzaju linii argumentacyjnych lub też pewnych paradoksów, które w języku powstaną. Jeśli chodzi o taki paradoks i o przykład tego, w jaki sposób filozofia doprowadziła do rozwiązania pewnego ciekawego, być może bardzo lokalnego problemu, być może takiego tylko i wyłącznie takiego cyrkowo-ciekawostkowego, ale jednak pokazała, że ma tę zdolność, ma tę siłę, żeby na to pytanie odpowiedzieć, jest problem kłamcy, czy też antynomia kłamcy. Wyobraźmy sobie takie zdanie: ja zawsze kłamię. Czy to zdanie jest prawdziwe, czy jest nieprawdziwe? Jeżeli pochylimy się nad tym zdaniem, ja zawsze kłamię, no to musielibyśmy powiedzieć, że to zdanie jest nieprawdziwe, jeżeli w tym momencie mówiłem prawdę, a jeżeli mówiłem prawdę, to znaczy, że to zdanie musi być prawdziwe. Dochodzimy do pewnego rodzaju wewnętrznej sprzeczności w tym zdaniu. I tą antynomię kłamcy Grecy znali. Oni widzieli to zagadnienie i nie do końca wiedzieli, w jaki sposób się do niego dobrać. Próbowano rozwiązać to, na czym polega ta dziwna, paradoksalna sprzeczność w tym zdaniu, natomiast nie udawało im się tego zagadnienia rozstrzygnąć. Natomiast dzięki rozwojowi logiki zapoczątkowanej przez Arystotelesa, kontynuowanej przez Leibniza, a dopełnionej, powiedzmy, przez Wittgensteina, czy też Szkołę Lwowsko-Warszawską, Otrzymaliśmy odpowiedź. Alfred Tarski, jeden z przedstawicieli Szkoły Lwowsko-Warszawskiej, sformułował odpowiedź i wyjaśnił, na czym polega antynomia kłamcy. Że tak naprawdę tam nie mamy do czynienia z paradoksem. Tam nie ma problemu. Problem jest tylko w tym, w jaki sposób my wyrażamy to zdanie. Ponieważ to zdanie tak naprawdę z punktu widzenia logicznego nie brzmi ja zawsze kłamię. Ono brzmi inaczej. Ono brzmi ja mówię, otworzyć cudzysłów, ja zawsze kłamię, zamknąć cudzysłów. To jest poprawna, logiczna struktura tego zdania. I dopiero widząc to, odnajdujemy źródło problemu. Po prostu nie słyszeliśmy, nie widzieliśmy całego zdania. Logika je tam zobaczyła. Ta logika pozwala zbudować dzisiaj różnego rodzaju komputery, czy też tworzyć maszyny samouczące się, czy też te wszystkie algorytmy, które nam dzisiaj pomagają w naszym współczesnym świecie. Ogromna część informatyki bazuje właśnie na tym, co Arystoteles i jego następcy w obszarze logiki stworzyli. Jest to wartość, którą wydaje się bezwzględnie zawdzięczamy temu, czym jest filozofia. W wyodrębnieniu właśnie tej gałęzi wiedzy, tej gałęzi argumentacji spośród bardzo wielu szerokich obszarów po prostu dyskusji pomiędzy ludźmi. Inne nauki, czy inne też kręgi kulturowe, czy też inne refleksje kulturowe nie wykształciły tego podziału. Co więcej, ta logika Arystotelesa na pewnym etapie rozwoju filozofii, szczególnie właśnie w rozwoju filozofii średniowiecznej, zostanie w pewien sposób rozwinięta, ale też zatrzymana na pewnym etapie. Znaczy w pewnym momencie tam pojawi się ta kategoria takiego ostatecznego autorytetu, jakim jest Pismo Święte czy też Bóg, i ona wielokrotnie powstrzyma pewnego rodzaju rozstrzygnięcia, które na gruncie logiki powinny się rozstrzygnąć w inny sposób, natomiast tutaj odwołując się do takiego uniwersalistycznego, absolutnego autorytetu, jakim jest Bóg, czy też Pismo Święte, będzie zawieszało pewne reguły, które wcześniej Arystoteles sam sformułował. Nie zmienia to jednak tego, że to właśnie dzięki filozofii udało nam się w przyszłości od tego Arystotelesa stworzyć narzędzia i sposób budowy poprawnej argumentacji. My wiemy, jak ją budować. Oczywiście napotykamy wiele różnych innych problemów, ponieważ źródłem poprawnej argumentacji jest to, co Leibniz będzie formułował jako prawdy podstawowe, czyli takie aksjomaty dotyczące tego, co jest, nie musi być udowadniane, a musi być zawsze prawdziwe.
Takie aksjomaty znajdujemy u Euklidesa, na przykład w jego pracy Elementy. I w Elementach Euklidesa tam właśnie mamy kilka takich aksjomatów z geometrii i na tych aksjomatach zbudowana jest cała dalsza refleksja Euklidesa. Euklides bowiem zakłada, że jeżeli właśnie stosując poprawną linię argumentacji, jeżeli logicznie będziemy wyciągali wnioski z kolejnych zdań podstawowych i z kolejnych zdań zbudowanych w tych zdaniach podstawowych, to wtedy wszystkie nasze dalsze wnioski będą jak najbardziej poprawne. I jak najbardziej Euklides ma rację. Arystoteles też tutaj ma rację. Problem, jaki będzie napotykała jednak logika, czy też to, w jaki sposób filozofia będzie zatrzymywała się w pewien sposób, będzie dotyczył tych właśnie zdań podstawowych, tych prawd podstawowych. Jak pamiętamy, Kartezjusz będzie się z tym bardzo mocno zmagał, proponując tą swoją metodę sceptycyzmu metodycznego, czyli odrzucenia wszystkiego, w co można wątpić. Ponieważ jeżeli w coś można wątpić, no to nie może to być tą prawdą podstawową, nie może być tym źródłem naszego wnioskowania. Współcześnie, dzisiaj w logice nie musimy jednak zawsze odwoływać się do tych praw podstawowych. Czasami nie interesuje nas to, skąd wywodzą się te zdania, interesuje nas tylko relacja pomiędzy tymi zdaniami. I to świetnie logika robi. Logika doskonale jest w stanie pokazywać, w jaki sposób relacje pomiędzy zdaniami są budowane, w jaki sposób ich wzajemne oddziaływanie możemy śledzić, w jaki sposób one mogą przyczyniać nas do, czy też prowadzić do pewnych wniosków takich czy innych, niekoniecznie stwierdzając o prawdziwości tych wniosków, mówiąc tylko, czy one są poprawnie wyciągnięte. Jeżeli mielibyśmy wskazać więc obszar kolejny, w którym wskazałbym, że filozofia wniosła ogromny wkład w naszą cywilizację, to będzie to rozwój logiki. Na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.